Będziesz pierwszy raz lecieć Wizzairem, to pokażę Ci krok po kroku, jak zrobić u nich odprawę online. Na początku oczywiście otwieracie aplikację lub stronę W W W Wizzaira. Jeżeli macie już zapisaną rezerwację, to klikacie od razu odpraw się teraz, a jeżeli tej rezerwacji nie macie, to wchodzicie w menu, znajdź rezerwację i wpisujecie swoje nazwisko oraz numer rezerwacji. W pierwszym kroku zaznaczacie swoje obywatelstwo. W następnym przechodzimy do wyboru miejsc. Jeżeli chcecie płacić za jakieś konkretne miejsce, to wtedy tutaj wybieracie sobie z mapki, ale jeżeli nie chcecie płacić, to klikacie kontynuuj z losowymi miejscami. Po miejscach czas na bagaże. Tutaj jest ostatni moment, żeby dokupić sobie walizki albo nadawane, albo priorytetową, czyli ten duży podręczny, ale też nie musicie tego robić. Dalej mamy całą serię kolejnych dodatków, które Wizzair próbuje nam wcisnąć, takie jak odprawa na lotnisku czy ubezpieczenia, ale tutaj też nic z tego nie musicie wybierać. Teraz czas na wpisanie informacji z dokumentu, czyli data urodzenia, rodzaj dokumentu, numer tego dokumentu oraz data ważności. I uwaga, w Wizzairze, jeżeli macie lot w strefie Schengen, to tej opcji nie będziecie w ogóle widzieć. W kolejnym kroku wpisanie danych kontaktowych. Czasami zdarza się, że w przypadku opóźnienia Wizzair na przykład wysyła es em esy. Dalej podsumowanie, czyli sprawdzacie, czy wszystkie informacje zostały zapisane poprawnie, potwierdzacie i jedziemy dalej. Teraz kontrowersyjna praktyka Wizzaira, czyli zapytanie, czy chcecie być wolontariuszami w przypadku overbookingu. Jeżeli nie, no to po prostu klikacie brak akceptacji. Na koniec zostaje zaakceptowanie listy przedmiotów zakazanych do przewozu. No i voilà, odprawiliście się i macie już swoją kartę pokładową. Macie na niej kod kreskowy, numer miejsca, numer lotu, godziny wylotu i wszystkie inne potrzebne dane. Polecam sobie na wszelki wypadek zrobić screenshota i polecam mnie zaobserwować po więcej lotniczych porad.